Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że już nagrywam do Was z Polski. Poprzedni vlog był nagrywany telefonem, stąd prawdopodobnie problem z dźwiękiem, za co oczywiście bardzo Was przepraszam, bo widziałam mnóstwo komentarzy, że naprawdę materiał był dosyć cichy. Wybaczcie mi to, chyba nie zdarza się to często, a mimo wszystko mam nadzieję, że miło Wam się oglądało poprzedniego vloga. Dziękuję Wam, że w ogóle ze mną jesteście, że Was jest tak wiele na moim kanale. Naprawdę codziennie ta liczba rośnie. Nie wiem, gdzie ja bym Was wszystkich pomieściła. Naprawdę, kiedy zdaję sobie z tego sprawę, jest to dla mnie dosłownie niemożliwe. Ale ja nie o tym właśnie, słuchajcie, zmierzam na paznokcie, ale nie u rąk. U rąk mam świeżutkie, piękne. Robiłam je przed właśnie wylotem do Amsterdamu. Dzisiaj idziemy na pedi. Na pedi bardzo, bardzo dawno byłam i już mam naprawdę spory odrost, ale myślę, że dzisiaj w balansie sobie to wszystko uratujemy. Mamy ostatnie dni ciepła, ostatnie dni lata i bardzo mnie to smuci. A z drugiej strony też się cieszę i doceniam to, że ten wrzesień jest taki piękny i ciepły, bo w końcu mogę założyć sukienkę. Jak dosłownie w lipcu, sierpniu nie było tych dni za wiele, jeśli chodzi o temperaturę. Tak wrzesień naprawdę odwdzięcza nam się po prostu za tamte miesiące poprzednie. A ja na sobie mam taką bardzo ładną sukienkę z Zary. Wy zwykle, dziewczyny, jeśli mnie o coś pytacie i pytacie mnie o ubrania, skąd co mam, to zwykle właśnie większość moich ubrań jest z Zary. Boże, jak ja dużo dzisiaj gestykuluję. W końcu założyłam te okulary z Louis, ja je kupiłam już dawno, dawno temu. I teraz mam wrażenie, że kiedy troszkę mi się zrzuciło, że ta opuchlizna z twarzy już zeszła, to te okulary są na mnie jakieś strasznie duże. Wcześniej tego nie widziałam te 2 lata temu, a teraz mam wrażenie, że one są chyba na mnie nawet lekko za duże, chociaż z drugiej strony ten efekt mi się bardzo podoba. Lubię bardzo takie duże okulary, myślę, że tak elegancko się prezentują. Bardzo lubię ten model, naprawdę jest taki klasyczny. Piękne są. Bardzo je lubię. Ja, kochani, już kończę, ponieważ ten aparat jest naprawdę bardzo ciężki, jednak fajnie było wziąć do Amsterdamu telefon, bo było to <laughs> bardzo wygodne. Ten aparat trochę waży, a ja nie jestem już tak silna, także zabieram Was ze sobą. No i co? Zobaczymy, co tam wykombinuję dzisiaj na stopach.
I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace.
Ja już jestem w balansie i powiem Wam, że szczerze mam problem, na jakie paznokcie u stóp się dzisiaj zdecydować. U rąk mam taki piękny French, w ogóle zmieniłam kształt, są krótsze, moim zdaniem naprawdę bardzo elegancko i estetycznie to wygląda. A jeśli chodzi o paznokcie u stóp, chodzi za mną kolor bordowy. Taki pomysł dzisiaj dała mi moja siostra, także może zobaczymy. Mam tutaj już Kawusie dzisiaj w ogóle nie piłam, także idealnie. I zastanawiam się, szczerze mówiąc, nad kolorem. Jest naprawdę spory wybór. Także zobaczymy. No myślę, że dzisiaj postawię właśnie na bordowe.
Place. Never will I be the same.
Czy was też siostra odwiedzę, żeby podkosić przyprawy?
No papryki nie masz, no to co? To ewidentnie.
Nie miałam, bo wczoraj zużyłam, ale zrobiłam wczoraj dobrą potrawkę, zaraz wam powiem.
Szkoda.
Nie miałam, pyszna była.
No.
Jak byłam w Amsterdamie, kupiłam sobie w Primarku taką piękną klamrę do włosów. Jest ona mega, mega ładna i fajnie naprawdę spina nam te włosy. Kosztowała jakieś 20 zł. Wybrudziłam bluzkę z prania. Wyjętą. Od podkładu oczywiście. Klasyczek. Dobra, teraz czas na puder. Jezu, słuchajcie, ogarniam dzisiaj sprawy związane z uczelnią. Jest tego trochę, przyznam, i muszę sobie zrobić zdjęcie do legitymacji. I teraz pytanie. Ja wiem, że chyba jest taka funkcja online, żeby zrobić sobie takie zdjęcie. Także chcę ładnie wyglądać. Zdjęcie do legitymacji online. No wiecie, nie chcę nigdzie iść i tracić na to czas. Da się, słuchajcie, da się to zrobić, nie wychodząc z domu. Czyli ja kończę się malować, zrobię jakiś ładny makijaż, bo to jednak zdjęcie do legitymacji. W ogóle to też jest fajne w byciu studentem, że macie naprawdę dużo zniżek, czy to do kina, czy na pociąg. Ja pamiętam, jak cały czas jeździłam, studiowałam prawo, cały czas jeździłam w ogóle w tym okresie bardzo często pociągami do mojej rodziny. I Pendolino kosztowało mnie naprawdę jakieś grosze, nie wiem, 40 zł, 8, nie, dobra, przesadziłam. Jakieś 80 zł, więc naprawdę fajne są zniżki. To też jest duży plus w byciu studentem, to na pewno. Jestem bardzo podekscytowana tą uczelnią, studiami na nowo i nie powiem Wam, że jestem pewna tego w 101% i że czuję to, idę w to, poczułam nowe powołanie. Chcę po prostu się rozwinąć i sprawdzić się w troszkę innej dziedzinie, a nuż widelec może mi się to spodoba. Patrzę na to w perspektywie takiego szerszego, dłuższego czasu i po prostu będzie to moja alternatywa. I może kiedyś mi się to spodoba, poczuję do tego tak zwany pociąg, taką więź i a nuż widelec kiedyś będę chciała otworzyć swoją klinikę, bądź po prostu doszkalać się w tym kierunku. No nie wiem, słuchajcie, życie jest tak przewrotne, że ciężko mi w ogóle przewidzieć plany na moje życie. U mnie jest naprawdę <laughs> bardzo dużo zmian w życiu, bo ja też taka jestem. Stąd też bardzo spontaniczny pomysł na powrót na studia i w dodatku na kosmetologię, gdzie przez długi czas zapierałam się, że ja na tą kosmetologię nigdy się nie wybiorę.
Także słuchajcie, ze mną jest różnie. Także dzisiaj cały dzień naprawdę ogarniania wszystkich takich spraw związanych z uczelnią. Dzisiaj sobie właśnie tak ustawiłam grafik, że dzisiaj jestem sfokusowana na tym, ja chcę naprawdę dzisiaj już donieść, zanieść wszystkie dokumenty, opłacić uczelnię, bo ja będę na uczelni prywatnej. No w ogóle nie brałam innej opcji pod uwagę, wiedziałam, że ja za tą uczelnię będę płaciła, to nie będą studia dzienne, ja na to po prostu nie mam czasu, ponieważ pracuję. Myślę, że większość studentów właśnie wybiera tę opcję, kiedy się sami utrzymują, sami mieszkają i tak dalej i jednak ich jedynym zajęciem w ciągu dnia nie jest nauka i uczelnia. Ja nie mam takiej możliwości, w sumie z drugiej strony bardzo się cieszę, że mam też taką możliwość, aby właśnie uczęszczać na tą uczelnię prywatną i to będzie też taki format czasami zajęć hybrydowych, że jednak trochę będzie tych zajęć z domu, a czasami na uczelni. Myślę, że jeśli chodzi o mój tryb życia, jest to coś świetnego, ponieważ nie ukrywam, że też planuję jakieś fajne podróże w przyszłości i po prostu to będzie dla mnie bardzo korzystne. Czy któraś z moich widzek i nie tylko ogląda M jak Miłość? Zaczął się nowy sezon, powrót po wakacjach, nowych odcinków M jak Miłość. Ja M jak Miłość oglądam od dziecka, oczywiście z większymi, mniejszymi przerwami, ale nawet jak byłam w podstawówce, czwartej, piątej, szóstej klasie, to te M jak Miłość zawsze oglądałam. Niezmiennie chyba w poniedziałki i wtorki i tak też zostało, więc ja wierna widzka i nieważne, słuchajcie, w jakim momencie nie wrócicie do tych odcinków, zawsze będziecie wiedzieli, o co chodzi mniej więcej. Czekam na kolejne odcinki, no jestem ciekawa, jak to wszystko się rozwinie. Wątek z Kingą teraz ultra ciekawy. Także zawsze poniedziałek, wtorek mam plan na wieczór, czyli herbata i M jak Miłość. To w ogóle nie jest rozświetlacz z paletki dr Ireny, ale z... Już wam mówię, Bourjois. Jest to Bourjois. Bardzo ładny też, spójrzcie. Oczywiście to też zasługa dobrej pielęgnacji. Ja, kochani, na szybko skoczyłam do Zary. Zrobiłam sobie krótką przerwę od załatwienia spraw związanych z uczelnią. Jutro mam spotkanie z moimi dziewczynami i dress code są to dresy. Także wzięłam taki szary dres, jakieś dżinsy i też taki czarny dres do przymierzenia. Zaraz Wam się w nich pokażę i wspólnie zadecydujemy. Ja na szybko tutaj dosłownie wpadłam, bo później lecę na uczelnię zanieść wszystkie papiery zaległe, no i mam nadzieję, że dzisiaj wszystko potwierdzę, a na poprawę humoru jeszcze wleciał shopping, czyli coś, co kocham. Oh my god, ta bluza jest przepiękna. Do tego są czarne spodnie z tego samego materiału. Wow, fajna, taka bez kaptura. Zaraz wam to pokażę. O, to jest właśnie kod tej bluzy. Piękna. Różowy napis sztos. O, ten dresik to mi się mega podoba. Ja mam go w rozmiarze M. Spodnie i bluza. Piękna. Bardzo mi się podoba. Na długość są dobre.
Piękne, biorę. Mam już outfit na Girls Night w dresach. Kochani, mamy to. Biorę ten dres, najbardziej mi się spodobał właśnie z tych wszystkich wariantów i uważam w ogóle, że w czarnym jest mi do twarzy, więc myślę, że bierzemy. Mega słodki, mega cute. Tutaj Wam napiszę gdzieś kod referencyjny do bluzy i do spodni, bo myślę, że jest to coś fajnego. Poza tym to będzie już fajny komplet na uczelnię. Ale mam dla Was świetne polecenie, dziewczyny. Jest godzina 22, a ja wróciłam do domu. Musiałam jeszcze skoczyć do apteki właśnie, bo miałam do odebrania moją receptę. No i słuchajcie, znalazłam dzisiaj cudowne lip combo, z którym chcę się z Wami podzielić. Już troszkę te usta się rozmazały. I to nawet nie jest tak, że ja od kogoś ściągnęłam to lip combo. Prawdopodobnie znacie te produkty, ale ja nie widziałam u nikogo takiego połączenia. To są trzy produkty, które mam na ustach. Konturówka, taki błyszczyk bezbarwny na koniec i tutaj Ciao Bella od AA. Tak, bo to jest Ciao Bella kolekcja, taka konturówko, pomadka i ona jest świetna. W ogóle była w promocji w cenie 20 zł. I tutaj z jednej strony mamy konturówkę, natomiast ja jeszcze jej nie używałam, ale używałam tą pomadkę z drugiej strony. Się odkręca i to jest piękny odcień nude. Chyba się nie wyfokusuje, ale jest woskiem. To chyba był w ogóle odcień 01, jeśli się nie mylę. Tutaj mamy kredkę z Everybody London. I tutaj mamy odcień 01 również latte. Boże, czemu to się tak robi? Już w sumie ja sobie trochę wyjeżdżam. Już trochę mam nawalone tego produktu, ale piękna, bo ta konturówka jest troszkę ciemniejsza, ja sobie lekko wyjeżdżam i na koniec. I takim zwieńczeniem jest ten błyszczyk od marki Maybelline. I jest to odcień. Czekajcie, nie jestem w te klocki dobra. To jest po prostu, tak mi się wydaje, kochani, to jest lip gloss. Patrzcie, jaka influencerka chciała wam pokazać lip gloss, a nagle numerków nie mam. To jest chyba po prostu lip gloss i nie było innych odcieni. Także moje kochane, taka polecajka ode mnie, lecę się kąpać, biorę prysznic i korzystam już z weekendu. Dziewczyny są na ogrodzie, coś tam szczekają. Luna, Zoe, ciasteczka! To jest zawsze. Działa na nie... O, już lecą. Kto wie, co to są ciasteczka? Czy wy wiecie, co to są ciasteczka? Tak. Cześć, kochani, jestem Luneczka. Kokardki mi się pogubiły, tak?
Brzydko fryzurinko. Luna to po prostu tak kocha spędzać czas z Zoe, że to są takie dwie siostry po prostu. Dzisiaj robiłyśmy kokardki, a już są rozwalone, bo ciągle są zabawy. Zoe już jest zmęczona. Koleżanka. Luna ostatnio polubiła chować się pod kołdrą. Patrzcie na to. Czekajcie. No, Luneńka, chodź. <laughs> Boże święty. Gdzie jest Luna? I moja Luna teraz chce, żeby Zoe ją szukała. I Zoe wtedy ją szuka. To jest ich zabawa ulubiona. Gdzie jest Luna? <laughs> Gdzie jest Luna? Zoe? Chyba tutaj, ja tak czuję. Luna, ty tam możesz oddychać w ogóle? Znalazłaś, brawo! To było na pewno trudne. <laughs> Kocham to. Codziennie to samo. Dobra. Idziemy się kąpać. No to idź się i schowaj pod kołdrę, no. Chowaj się. No chowaj się, Luna. <laughs> Gdzie jest Luna? Zoe. Luna chyba ci się schowała, wiesz? Tutaj jest. Zobacz, tu jest chyba Luneńka. Szukaj. <laughs> Tak, znalazłaś. Super. Boże. A ja już mam maseczkę na sobie, moją ulubioną. Ja wam bardzo często o niej wspominałam. Rzadko jest dostępna w Rossmannie, ale jeśli już jest, to ją zawsze kupuję. Ona jest taka dwuczęściowa, żelowa. Kocham maseczki żelowe. I ją zwykle trzymam z pół godziny. Cześć, Zoe. O, przyszła. Chodź. Cześć. O nie, nie liżemy maseczek. Luneńka nasza przyszła, tak, gwiazdy. Tak, Zoe. Wszyscy cię muszą... O Jezu. Luna cię zaczepia, tak? Chodź, Luna. Co ty warczysz? A ty patrzysz na ciocię, co ma na głowie, tak? Ja tu mam po prostu zabawnie z nimi. Muszę wam przyznać, Jezu, myślałam, że aparat poleci. Chodź, Luneńka, no. Jak mam cię drapać? Boże święty. Chodź tutaj. No, ja właśnie tak z nimi mam, słuchajcie. One są tak pocieszne. Tak się cieszę, że są z nami. Boże, to są najcudowniejsze psiaki na świecie. Strasznie je kocham. Zoe tak samo. To jest taka druga córeczka. Druga córeczka. Jezu, Luna, kurde! Luna! Ty się nie ciesz, prawie aparat mam spadł. Prawie aparat spadł. Czemu wy jeszcze nie śpicie? Co? Zoe i Luneńka moja, czemu wy jeszcze nie śpicie? Musicie iść spać. Obudziły się, no.
Przyjechałyśmy z Klaudią na budowę zobaczyć, co tutaj się dzieje i naprawdę jest już sporo prac wykonanych, ale to na pewno zobaczycie na Klaudii vlogu, dlatego nic Wam nie pokazuję, ale uwierzcie mi na słowo, że już naprawdę sporo się zmieniło. No teraz widzicie tak naprawdę nic, bo gdziekolwiek bym nie pokazała właśnie Wam przestrzeni, no to już są wprowadzone małe zmiany, także let's go, idziemy do góry. Musimy wszystko zrelacjonować i musimy wszystko co? Klepnąć i potwierdzić. Jedyne, co Wam tutaj mogę zdradzić, gładzie są gotowe. Kochani, teleportowaliśmy się do Słupska. Taka spontaniczna wyprawa tutaj, w sumie nie myślałam o tym wcześniej, aby przyjechać i totalnie był to spontaniczny pomysł. Przed chwilą zobaczycie kadr, gdzie mówiłam coś, kontynuowałam, a tak naprawdę w ogóle się nie przywitałam i nie powiedziałam, gdzie jestem, co ja tutaj robię. Nie planowałam tego, stwierdziłam spontanicznie po weekendzie, że odwiedzę mamę. Też w sumie teraz chcę pokorzystać z takiego czasu wolnego, póki nie ma uczelni i wszystkich takich obowiązków i tej nauki. No i cóż, stwierdziłam, że przyjadę na kilka dni, w sumie nie wiem, kiedy dokładnie wrócę, ale to będzie na pewno miły czas. Chciałabym bardzo moich dziadków też odwiedzić, więc cieszę się, że tu jestem. I jak moja mama dowiedziała się, że ja przyjeżdżam, to zrobiła fasolkę, którą już zjadłam, ale wy zaraz to zobaczycie jakby. I opowiadałam Wam też o sytuacji, która dzisiaj się wydarzyła, miała miejsce, aczkolwiek nie wiem, czy cokolwiek z tego zrozumiecie, więc może zacznę, że dzisiaj jadąc tutaj w ogóle do Słupska, słuchajcie, miałam taką przykrą sytuację dosyć, w sumie nic takiego strasznego się nie stało. Wiecie, to już jest późna godzina i mogę mówić trochę bez składu i ładu. Natomiast jechałam na ruchomych schodach dzisiaj razem z moim bagażem, z moją walizką. Za mną jechał pan, który miał na takim wózku bardzo, bardzo ciężkie rzeczy. Kartony, które mogły ważyć z 20 kilo, jak nie więcej. No i to wszystko spadło mi na ręce. Mama, kiedy dowiedziała się, że przyjeżdżam, to tak. Proszę bardzo, orzechy, jakieś bakalie, taka mieszanka studencka. O, tu są dwie czekolady. Także jest tego trochę i mama nie zapomniała o moich ulubionych cukierkach. To są opolanki, bardzo je lubię. To są takie cukierki w galaretce. Także kochani, oglądajcie dalej ten materiał. Coś tam dla Was nagrałam, no i zaraz się słyszymy. Jezu, kochani, po prostu szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, tej fasolki. Dosłownie jest tu cały garnek fasolki z kiełbasą, która jest tak cienko pokrojona, a ja na tym punkcie po prostu mam jakiegoś hopla, że wszystko musi być drobniutko pokrojone. I moim zdaniem mama robi najlepszą fasolkę, jaką kiedykolwiek jadłam. Jest naprawdę bezkonkurencyjna. Tak to się mówi, że coś jest bezkonkurencyjne. To właśnie taka jest ta fasolka. Jestem bardzo zmęczona, ale w ogóle pomyślałam tylko, że już jest za późno. Leci M jak miłość, to musimy to, żebyśmy jutro sobie może nadrobiły.
No. Tak.
Tak to wyłączyć.
Bo chyba, że zdążymy, chociaż już dużo leciało. Okazało się, że M jak Miłość w sumie dopiero się zaczęło, także z mamą sobie obejrzymy, bo już leci ten nowy sezon. Ja włączę na więcej tą fasolkę, żeby ona taka gorąca była. Nie dokończyłam wam w sumie, co tam się wydarzyło z tą ręką. W sumie wszystko jest w porządku. Wydawało mi się, że jest gorzej, jak zobaczyłam w świetle, no to ta ręka nie jest aż tak bardzo spuchnięta, jak myślałam, ale niefortunna sytuacja się zdarzyła dzisiaj na schodach ruchomych. Pan ze mną wiózł na takim wózku kartony bardzo ciężkie z różnymi rzeczami w środku, które zleciały dosłownie na mnie. Ja byłam jedyna na tych schodach, więc po prostu miałam pecha, ale wiedziałam, że było mu strasznie przykro, było mu głupio, przeprosił mnie. Nic się w sumie takiego, wiecie, no nie wydarzyło, no bo że jestem cała i zdrowa, ale faktycznie trochę się wystraszyłam, ale żyję. Jutro w ogóle mam o 10 rano angielski online. Także będę akurat sama w domu, będę miała ciszę i spokój, będę mogła się sfokusować na lekcjach. Cieszę się, że wróciłam też do tego angielskiego.
Jemy, nie?
Tak, tak, dobra, kochani, jemy już.
One są.
Ładne.
Mój zapach.
Pokaż.
Zobacz. Słodki.
Piękne.
No, te małe.
10 na 10.
No.
Bardzo, bardzo, bardzo ładne. Podobają mi się. Dałam mamie perfumy. Piękne. Bardzo mi się podobają. Także cóż, kochani, ja lecę się już kąpać. Fasola była wyśmienita. Nawet powiedziałam mamie, że chyba będę musiała sama spróbować zrobić fasolę w domu. I podobno nie jest takie to ciężkie. <laughs> A lubię fasolę.
Ale jest zdrowa. Zdrowa, są strączkowe.
No zdrowa. Jezu, ja bym zjadła jeszcze drugą miskę, przysięgam ci, ale zostawię sobie jutro na obiad.
Zdrowa. Jutro sobie zjesz.
Jutro na obiad sobie zjem taką fasolę i naprawdę mi smakowała.
No. Tak.
Tymczasem lecę się kąpać, robię pielęgnację, może jeszcze coś obejrzymy. No i kładziemy się spać. Słyszymy się, kochani, jutro.
Elementy, jakie się pojawiają w tych dwóch czasach. Dla nas trochę prościej jest użyć present simple, trzy różne formy z ing, a nie było na przykład tego m. I tutaj to już jest po prostu kwestia, no właśnie tej gramatyki. Prościej jest skupiać się na tej takiej podstawowej formie, to przynajmniej masz tu pewność, że ktoś
Dobrze, kochani, umówmy się. Tego rekina pamiętają tylko prawilni i prawdziwi widzowie. Kto wie, o co z nim chodzi, proszę zostawić wiadomość w komentarzu. Nienormalna, wiem. Wrócił, wrócił, wrócił synuś. Słuchajcie, wstałam i dzisiaj bardzo fajny poranek, dosyć produktywny, bo byłam na zajęciach z języka angielskiego online. Wracam, systematyczność, po prostu chcę się nauczyć tego języka w takim stopniu, że nie będę się po pierwsze stresowała, będę potrafiła się dogadać za granicą bez stresu i bez zastanowienia się nad czymkolwiek. Mój poziom angielskiego powiedziałabym, że jest między... Ciężko mi go określić. Dzisiaj usłyszałam, że mój angielski naprawdę nie jest zły. Więc no, jestem ciekawa, ja jeśli chodzi o mój angielski, nie jestem tak pewna siebie, ale ważne, że uczę się. Lusia?
A ten angielski na pewno mi się przyda, bo ja bardzo lubię podróżować, to po pierwsze. I gdzieś tam mam tą styczność na wakacjach za każdym razem, żeby mówić, otwierać tą buzię i zawsze nabawię się trochę tego stresu, ale zwykle wychodzę ze swojej strefy komfortu. Tak, słuchajcie, prawdopodobnie, jeszcze nie na 100%, ale to wszystko jest praktycznie potwierdzone, uda mi się polecieć w tym roku na jeszcze jedne wakacje. Ale już nic więcej nie mówię, ja się na maksa cieszę. No i oczywiście też zabiorę Was ze sobą, tak? Naturalnie Lusia. Ale dobra, jak to się klepnie, jak bilety zostaną kupione, no to wtedy będę wiedziała, że na 100%, ale trzymajcie kciuki, żeby wszystko wyszło. Na sobie dzisiaj mam kurtkę, taką kurtkę, ona też nie jest taka, dosłownie to nie jest taka kurtka, ale taką bardzo ładną katankę, tak nazwijmy ją, dobrze? I ona jest moro. Moro w tym sezonie naprawdę będzie bardzo modne i będziecie mogli zobaczyć w wielu sieciówkach ten właśnie print. W ogóle, kochani, tego vloga nagrywam dla Was już jakiś czas i w sumie nawet nie wiem, czy powiedziałam taką oficjalną informację, że jestem studentką. Dostałam się na studia, na kosmetologię, także cóż, kończę tego vloga. Wiem, że troszkę gadaniny takiej było, ale czasami takie vlogi też się przydadzą i brakowało mi tego, żeby tak dłużej do Was pogadać, bo ostatnie vlogi były co prawda krótsze i takie bardziej, powiedzmy, z jednego dnia. I dodałam właśnie... Jezu, już tak ręka boli. Muszę sobie tutaj pomóc drugą ręką, bo jakoś tak jasno jest. Nagle słońce wyszło, więc mieszana pogoda totalnie. I dodałam właśnie tam pytania na tym moim Instagramie. Odpowiedziałam na pytanie odnośnie moich wrażeń po pierwszym wywiadzie. No i napisałam, że chętnie bym wiele kwestii już inaczej ubrała w słowa i inaczej wypowiedziała się na dany temat. I Świat Gwiazd do mnie napisał, że zapraszają na drugi wywiad. Co o tym myślicie? <laughs> Jezu, pod tym pierwszym wywiadem było tyle wyświetleń. Ja w sumie, będę z Wami szczerza, trochę się z tego spodziewałam, bo jednak to był mój pierwszy wywiad. Ja gdzieś tam dla niektórych mogła wydawać się dosyć kontrowersyjna i też wiedziałam i liczyłam się z tym, że tam będzie bardzo dużo negatywnych komentarzy. Jak się okazało, miałam rację, ale jakby wzięłam to na siebie. Także ten drugi wywiad to jest takie na własne życzenie, <laughs> proszenie się o kolejną lawinę tych komentarzy, aczkolwiek fajnie byłoby sprostować wiele kwestii.
Be the same again.
Nie wiem, zastanawiam się. Może kiedyś jeszcze na taki wywiad się wybiorę.
Will I be the same again?
Buziaki i widzimy się w kolejnym vlogu.